Witam serdecznie. Mamy koniec roku szkolnego i niebawem akademickiego, więc zachęcam do podjęcia wyzwania z wiedzy ogólnej. Quiz, który teraz przeprowadzę, zawiera 10 pozornie łatwych pytań z 10 kategorii, ale czy zdołacie na nie odpowiedzieć? Ostrzegam, odpowiedzi mogą Was zaskoczyć.
To będzie pogrom 10-0.
Kategoria pierwsza. Geografia. Jak nazywa się największa pustynia świata?
Sahara.
Arktyka.
Farciarz. Zapomniałem o pustyniach lodowych.
Kategoria świat sportu. Kiedy miała miejsce ostatnia olimpiada?
O, podchwytliwe. Miała mieć miejsce w 2020, ale odbyła się w 2021.
Olimpiada trwa teraz.
Nie no, zaraz, jak to?
Olimpiada to okres 4 lat pomiędzy igrzyskami.
Nie wiedziałem.
Języki obce. Jaki jest oficjalny urzędowy język Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej?
Angielski.
USA nie posiada oficjalnego języka urzędowego.
Ten quiz coraz mniej mi się podoba.
Chemia. Jak inaczej nazywa się powolny proces utleniania?
Utlenianie to inaczej spalanie.
Powolne utlenianie to korozja, podczas gdy spalanie to gwałtowne utlenianie.
Nie no, aby odpowiedzieć na to pytanie, to trzeba być
Po piątej klasie podstawówki.
G.
Muzyka. Jaki jest kraj pochodzenia instrumentu muzycznego, jakim są dudy? Nie mylić z kobzą.
To zapewne Szkocja.
Uważa się, że jest to starożytny Rzym.
To Juliusz Cezar grał na dudach?
Nie można tego wykluczyć. Fizyka. Za pomocą jakiej jednostki jest opisywana wartość ciężaru?
Jest to kilogram, gram, tona, kwintal, funt, uncja, karat.
Newton.
Co to za bzdura?
Kilogram jest jednostką masy, a to co innego niż ciężar. Przykładowo, w stanie nieważkości ciało o masie 10 kg ma ciężar 0 newtonów.
Canis, jak złośliwym trzeba być, aby stworzyć takie pytanie?
Informatyka. Na kiedy jest datowany najstarszy znany komputer?
Maszyna Turinga, 1936.
Pierwszy wiek przed naszą erą.
To jakiś nonsens!
Pierwszy znany komputer, czyli maszyna licząca, to mechanizm z Antykithiry. Uważa się, że jego przeznaczeniem było obliczanie pozycji ciał niebieskich.
To coś nie miało nawet połączenia z internetem.
Literatura. Czy Hobbit J.R.R. Tolkiena ma jakikolwiek związek z rzeczywistymi wydarzeniami?
No nie, przecież to fantazy.
Owszem, Hobbit powstał na skutek udziału autora w I wojnie światowej. Podczas krycia się w okopach pod ziemią Tolkien napisał: w pewnej norze ziemnej mieszkał sobie pewien hobbit.
Zaraz wyjdzie, że Bilbo Baggins miał stopień sierżanta.
Biologia. Jaki wpływ na organizm człowieka ma kwas nikotynowy?
Zapewne uzależniający.
Kwas nikotynowy to inaczej witamina B3 albo witamina PP. Odpowiada ona za metabolizm oraz poprawne działanie układu krwionośnego i nerwowego.
Autorowi tych pytań wyraźnie brakowało tej witaminy.
Historia.
Odpowiem na to pytanie. Muszę, muszę.
Kto jako pierwszy objął urząd prezydenta Stanów Zjednoczonych?
Jerzy Waszyngton.
Samuel Huntington.
Sprzeciw! Weto! Nawet Wikipedia mówi, że Waszyngton był pierwszy.
George Washington był pierwszym prezydentem wybranym w momencie, gdy Stany Zjednoczone posiadały własną konstytucję. Ale przed jej ratyfikacją były jeszcze artykuły Konfederacji i Wieczystej Unii, których wejście w życie ustanowiło Stany Zjednoczone. Huntington, który był przewodniczącym Kongresu, objął urząd prezydenta z automatu.
Czyli Waszyngton był drugi?
Nie! Był 11. Dziękuję wszystkim za udział w quizie i gratuluję zwycięzcy. Dziękuję. Wygraną pragnę przekazać Spychowi, co by w końcu wyremontował korytarz w swoim mieszkaniu. To bardzo miłe, ale wygrałeś okrągłe zero. O, myślisz, że będzie pasować do korytarza?
Jak? Jak? Jakim cudem przegrałem z nim?
Wiesz, za bystry to on nie jest, ale wiedzę ma sporą.
Tak? No to powiedz, dlaczego świetliki świecą?
Wytwarzają lucyferynę, która utlenia się w kontakcie z powietrzem.
Czekaj, mądralo, zaraz cię zagnę. Dlaczego klapa od kanału jest okrągła?
Bo to jedyny kształt, który gwarantuje, że klapa nigdy nie wpadnie do kanału.
Gdzie jest ukryta bursztynowa komnata?
U Canisa w piwnicy.